Jacek nad Jackami, czyli Jacek Dydyński, jako postać zaistniał przede wszystkim w książkach i na kartach książek Jacka Komudy i to mu zawdzięcza małojecką sławę. Chociaż trzeba powiedzieć, że ta małojecka sława była mu już dana w czasach sobie współczesnych, do nas tylko nie dotarła i ją jakby odkurzył, czy można powiedzieć odrestaurował właśnie Jacek Komuda. Gdybyśmy mieli powiedzieć, kim był Jacek Dydyński, można by było powiedzieć, że z zawodu był po prostu rozrabiaką, takim człowiekiem, który był od mokrej roboty, może nie był mordercą, ale był po prostu osobą, która wykonywała takie rzeczy, za które można było dostać właśnie banicję, za którą można było dostać i wyroki sądowe, czyli zajmował się zajazdami. Nie wiemy niestety, kiedy urodził się pan Jacek i trzeba powiedzieć, że jest jednego, czego jesteśmy pewni, że urodził się w Niewiastce w Sanockim i właśnie później, już będąc w wieku słusznym, czyli w wieku, który daje siłę i umożliwia noszenie szabli, zapisał się i służył w chorągwiach lisowczyków. Podobnie jak wielu spośród panów bratów, przez pewien czas również służył pod skrzydłami lub jak to woli pod znakiem diabła łańcuckiego. Jednak sprzykrzywszy sobie tą kampanię, przeszedł na stronę jego przeciwnika, czyli Konstantego Korniaka, możnego szlachcica z Lwowa, który toczył właśnie ze Stadnickim długą i okrutną wojnę. A później, po śmierci tego strasznego diabła, Dydyński długo pozostawał właśnie takim płatnym zajeźdźcem na usługach szlachty, aż w końcu w roku 1636 roku przeszedł na służbę do Stanisława Krasickiego, który to ubiegał się właśnie o starostwo po swoim ojcu. Potem w roku 1639, wciąż będąc na służbie Stanisława Krasickiego, wystąpił zbrojnie przeciwko Maciejowi Siecińskiemu, który usiłował zagarnąć dla siebie dobra starostwa dolińskiego, należące już w tym czasie do Jerzego Krasickiego. I będąc znanym z takiej gorącej krwi Dydyński długo nie usiedział na służbie u Krasickiego i przeszedł do jego najzacieklejszego wroga, przystał do książąt Sanguszków, tak że Stanisław Krasicki groził panu Jackowi śmiercią. A król Władysław IV Waza również, widząc co się dzieje, wtrącił się jakby do całej sprawy i wyłożył wadium, żeby ułagodzić obie strony. Dydyński przysłużył się następnie innemu synowi Jerzego Krasickiego, Adamowi. Ten miał bowiem kłopot z niejakim Jakubem Kakowskim, który zagarnął majątek jego matki Rachini. Dydyński był prawdziwym mistrzem, to trzeba powiedzieć, że był prawdziwym mistrzem w sprawach zajazdu i szybko zorganizował wielki zajazd na Kakowskiego, który bronił się długo, aż w końcu musiał uchodzić, będąc ciężko rannym, wraz z takimi ostatnimi, czy można powiedzieć z resztką swoich dragonów. W ciągu swojego całego życia Jacek Dydyński poniósł porażkę tylko raz, kiedy jego drogi zbiegły się z drogami innego warchoła, innego zajezdnika, a był to Mikołaj Tarnawski, który w drodze do Lublina urządził na niego zasadzkę i mocno go poranił. Nie wiemy, jak dalej toczyły się losy pana Jacka i gdzie dalej był. Wiemy jednak, że w pewnym momencie chyba zaciągnął się również do wojsk lisowskich, bowiem w 1649 roku zginął w bitwie pod Zborowem, walcząc, przechodząc już, będąc w tej bitwie, będąc w chorągwi powiatowej ziemi przemyskiej pod komendą Zygmunta Przedwojowskiego.